Prezydent Lech Kaczyński ma problem z wizerunkiem, konkretnie wizerunkiem premiera Marcinkiewicza, bo premier jest popularniejszy od prezydenta, a tak nie powinno być, gdyż taka sytuacja psuje humor przełożonemu prezydenta panu Jarosławowi Kaczyńskiemu, co powoduje napięcie w kraju i się odbija. Dlatego też za prezydenta Kaczyńskiego biorą się specjaliści, żeby poprawić mu jego mizerunek. Przede wszystkim prezydent powinien przestać popełniać gafy, mówią. Na przykład podczas wizyt zagranicznych często tak jest, że dana głowa pa jakiegoś państwa, choćby Bush, dajmy na to, chce przybić tradycyjną dyplomatyczną piątkę Lechowi Kaczyńskiemu, wyciąga dłoń i mu ta dłoń kwitnie w powietrzu, bo nasz prezydent zamiast przybić po Bożemu tę piątkę, to, jak pisze prasa, błądzi gdzieś myślami. No w sumie dobrze, bo skoro błądzi myślami, to znaczy, że ma jakieś myśli, bo jego poprzednik Aleksander Kwaśniewski to akurat myślami nie błądził. Jeden ze speców od wizerunku Lecha Kaczyńskiego uważa, że wizerunek jego pod, podopiecznego psują dziennikarze, hm, bo wyzłośliwiają się, <laughs> zamiast koncentrować się na tym, co prezydent rzeczywiście robi. Ha, ja tu przepraszam, że zabieram głos przy takim e, tuzie jak e, Tymochowicz, e, tuzie P G R-u, znaczy P R-u, ale gdyby dziennikarze koncentrowali się tylko na tym, co prezydent rzeczywiście robi, no to by zasilili grono bezrobotnych. No ale prezydent już podobno wytrwale ćwiczy dobry wizerunek, na razie idzie ciężko. Lech Kaczyński próbował przed lustrem przećwiczyć przyjazne gesty wobec szarego narodu, na przykład radosny młodzieżowy gest Marcinkiewicza, no ale przeważnie wychodzi mu gest Kozakiewicza i zamiast yes, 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 wychodziło mu nie wiadomo dlaczego no, no, no.